Niech wasz duch nas nie opuszcza. Bądźcie nam wsparciem. Niech wasze poświęcenie nigdy nie zostanie zapomniane. A teraz uczcijmy bohaterów minutą ciszy. Jako pierwszego naszego gościa prosimy Michała z, B, z B R K oraz Polskiej Narodowej Rady Kamratów. Zapraszamy.
A jak poszedł król na wojnę, grały jemu surmy zbrojne, grały jemu surmy złote, na zwycięstwo, na ochotę.
Na zwycięstwo, na ochotę. A jak poszedł Stach na boje, zaszumiały leśne zdroje. Zaszumiało kłosów pole. Na tęsknotę, na niedole. Na tęsknotę, na niedole. A na wojnie świszczą kule, wróg się wali jako snopy, a najmocniej biją króle, a najgęściej giną chłopy. Szumią orły chorągwiane, skrzypi kędyś krzyż wioskowy. Stach śmiertelną dostał ranę, król na zamek wracał zdrowy. A jak wjeżdżał w jasne wrota, wyszła przeciw zorza złota i zabrzmiały wszystkie dzwony na słoneczne świata strony, na słoneczne świata strony. A jak chłopu grób kopali, zaszumiały drzewa w dali i dzwoniły przez dąbrowę te dzwoneczki, te liliowe, te dzwoneczki, te liliowe. Kamraci, kilka tygodni temu zdobyłem Babią Górę. W czasie tej podróży rozmawiałem z kamratem Krystianem. Rozmawialiśmy na temat drugiej wojny światowej i walk stoczonych właśnie o Babią Górę. I sytuacja wygląda tak, że Babia Góra powinna być w całości polska, ale nie jest. Następnie temat przeskoczył na tereny Śląska Cieszyńskiego i Kłodawy Zdrój. I po drugiej wojnie światowej chcieliśmy dogadać się z Czechosłowakami, natomiast nasz ówczesny feudał powiedział nie. I tak minęło kilkadziesiąt lat. Strefa wpływów mocarstw się zmieniła, ale nadal nam niewiele można. Mamy nowego feudała, Szap. Ten tak zwany pseudowprowadzacz demokracji i wolności na świecie pichci nam wojnę. Szykuje nas do konfliktu. Możni z Wall Street rękoma polskojęzycznych polityków szykują nam konflikt. Pichcą nam wojnę. Tylko oni nie poniosą w tym konflikcie ofiar. Ginąć mamy my. A my znaczymy mniej więcej dla nich tyle, ilu nas jest, a ilu ma nas być. Czy Poland, czy Holland, dla nich to nie robi żadnej różnicy. My jesteśmy dla nich tylko terytorium, strefą wpływów, kolejnym geszeftem.
Polacy, Roman Dmowski powiedział, zorganizowany należycie naród jest potęgą, której nic na świecie przeciwstawić się nie zdoła. I ma rację, ale do tego potrzebne jest narodowe ruszenie. I kilkadziesiąt tysięcy kamratów nie wystarczy. Więc Polacy, apeluję do was słowami Romana Dmowskiego. Zorganizowany należycie naród jest potęgą. Organizujcie się. Jeszcze mamy czas. Jeszcze mamy taką możliwość. Ale jest za pięć dwunasta. Przed drugą wojną światową był taki ruch, który Zadruga się nazywał. Kamraci, Zadruga to jesteśmy my. Oni także wieścili to, co się wydarzy. Niewielu słuchało. Ale historia zatacza koło. I być może tym razem Polak będzie mądry przed szkodą. Polacy, organizujcie się i wspólnie z kamratami, kamratami s-, s-, pokażmy sprzeciw wobec wąskiej grupie polskojęzycznych i tego, co nam chcą zgotować. Matki, ojcowie, odejdźcie od ekranów smartfonów i obudźcie się, bo za chwilę pognają w bój nasze dzieci. Jeżeli nie chcecie nieść polskiego interesu narodowego, to za chwilę będziecie musieli nieść krzyż. Krzyż na groby naszych dzieci. Krzyż, który będziecie nosić do końca życia, mając świadomość, że nie zrobiliście nic. Zacząłem wierszem i zakończę wierszem, kochani. Ku przestrodze i ku refleksji. Człowiek umiera znowu za szybko. Człowiek umiera, kończy się wszystko. Tylko wspomnienia po nim zostają, które wciąż mgliste z czasem się stają. Których tak wiele, jednak za mało. Znowu za szybko wszystko się stało. Czasu nie było na pożegnanie. Teraz zostało tylko płakanie. Teraz ten smutek w garści cię trzyma. Trzyma za gardło, dusić zaczyna. Póki ktoś żyje, to go kochamy. Lecz to po śmierci go doceniamy. Wtedy widzimy, jaki był cenny. Wtedy ogarnia smutek brzemienny. Wtedy to rozpacz, wtedy tęsknota, jaka naiwna życia prostota. Wtedy wyrzuty nami władają, wtedy uczucia hołdy składają.
Wtedy za późno na przeprosiny. Jedno, co możemy, wciąż się modlimy. Ale teraz nie jest czas na modlitwę. Teraz jest czas na walkę o nasze dzieci i o pokój. Czołem Wielkiej Narodowej Polsce!
Czołem!